Witajcie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam moją hodowlę gołębi. Zaczniemy sobie od dwóch mewek, ale teraz wyszły na dwór, więc Wam nie pokażę. Mamy wszystkich 16, w tym trzech ozdobnych chyba. I miski są, tylko nie mam jeszcze tych wkładek do misek. Tu są te siedzonka spoczynkowe. Karmnik. No. Myszy mi się tu ostatnio zalęgły. Nie wiem, możecie podać w komentarzu pomysł, jak je wygnać. I jedna mewka tak kuleje. I moglibyście napisać też w komentarzu, co można by było zrobić. Tak jakby nogę miała złamaną. I tu już mają gałązkę, do gniazda przyniosły. O. To już będą jajka niosły i później lęgi. Będzie fajnie. Są dwa mulemansy. I jeszcze raz powtórzę, jest 16 gołębi. Tu po lewo jest ta mewka. Możecie napisać, co jej dolega. No to by było na tyle. I subskrybujcie, lajkujcie przede wszystkim. I pa pa!